Kojarzycie ludzi, którzy w ogóle nie ogarniają ironii? Tak ani trochę? To obczajcie to. Kiedyś, jak się przeprowadziliśmy, mieliśmy nowych sąsiadów i oni mieli córkę, która tam była, nie wiem, z dwa trzy lata ode mnie młodsza. I ona była creepy, serio. To była, ona była powalona trochę. Taki prosty przykład, siedziałam sobie w szkole, miałam zajęcia, po czym dostaję od niej es em es-a, że gdzie jesteś, kiedy wrócisz ze szkoły, bo czekam na ciebie w twoim pokoju. Bo stwierdziła, że wejdzie sobie przez ogródek do naszego domu i poczeka na mnie w moim pokoju. Przy okazji kradła mi kosmetyki. Ale do sedna, była taka sytuacja, że napisała mi kiedyś coś w stylu, czy ty mnie w ogóle lubisz? No i tak naprawdę to jej nie lubiłam, nie? No ale już stwierdziłam, że nie będę taka chamska, bo to moja sąsiadka. Odpisałam, nie, wiesz, nienawidzę. Ze śmiejącą się emotką i serduszkiem. I tak zawsze używam ironii, a głupie pytania zasługują na głupie odpowiedzi, nie?
No trudno to już.
Proste. I dobra, nie odpisałam i już miałam spokój. Po czym wracam do domu, a w domu jedna wielka awantura. Przy stole siedzi moja mama, jej mama, jej ojciec i ona. I zaczynają się na mnie drzeć, co ja sobie wyobrażam, że ja takie rzeczy wypisuję do ich córki. No nie wiem, co ja sobie wyobrażam. Może się jej kurwa boję, bo mi się włamuje do domu, jak mnie nie ma. Ale dobra, darli się, darli, aż w końcu się skończyło tak, że miałam zakaz zbliżania się do niej. Logicznie, że ona potem też do mnie. Ale kurde! Mogłam jej zamiast tego po prostu ironicznie odpisać: tak, uwielbiam cię.